Witajcie. Cześć. Hejka. Witajcie. Spróbuję dzisiaj nagrać wam ulubieńców kosmetycznych, bo już dawno tego nie zrobiłam, a już obiecywałam tyle czasu. Spróbuję to nagrać po live'ie. Agentka. Dzięki. Anita. Kto by, moi drodzy, chciał przesłanie za pączka, zachęcam. Co dzisiaj jadłam? Zjadłam dwie bułeczki z pastą jajeczną. Zjadłam rogalika 7 Daysa i popijam Coca-Colą i zjadam pomarańcza. Na ten moment. Jadzia. Twoja cierpliwość przyniesie szybciej owoce niż myślisz. Maciej. Gdyby nie wyjątki, zasady byłyby nie do zniesienia. Aguśka, Hanna. Przesłanie za pączka, zachęcam do skorzystania. Patrycja. Uważaj na ludzi, którzy chcą cię wykorzystać. Kasia. Wkrótce poznasz kogoś, kto otworzy ci drzwi. Oczywiście do nowych możliwości. Dziękuję, Jakub. To są karty z przesłaniem. Ismenka. Twoje słowa trafią tam, gdzie powinny. Eliza. Twoja praca zostanie doceniona publicznie. Alicja. Nie bój się prosić o pomoc. Klaudia. Zrobisz krok, którego się dawno bałaś i wygrasz. Te karty ile kosztowały? Z tego co pamiętam, te karty kosztowały 49 zł. Damian. Dobre wieści przyjdą wcześniej niż myślisz. Wantazam. Usłyszysz słowa, których potrzebowałeś. KG. Hej. Ktoś doceni twój styl i to głośno.
Dzisiaj nie zamawiam żadnego obiadu, powiem szczerze. Nie, zjem coś innego. Ja tam mam zupkę amino, kurkową, pyszną, także zjem sobie dzisiaj. Edytka, hejka. Twoje słowa trafią tam, gdzie powinny. Anika. Ktoś odda ci przysługę z nawiązką. Na włosach mam motylka, spinka. To nie jest kokardka, tylko motyl. <laughs> Mam też gorący kubek pieczarkowy, jakbym chciała. Także zawsze mogę go zjeść. Hej, Antoni. Czy jeszcze ktoś chce przesłanie za pączka? Zachęcam. Ania KH. Znajdziesz sprzymierzeńca w nieoczekiwanym miejscu. Nie do kościoła nie idę. Czasami chodzę się modlić. Jeśli chodzi o... Kto mnie zaprasza? Tomcio. Usłyszy propozycję, której warto wysłuchać do końca.
Guy.
Hej.
Hello.
Hi. Hi.
How are you?
I'm okay. What about you? Where are you from?
We are from Uganda.
So people, let's support them. Julcia. Julcia, przesłanie dla ciebie. Dostaniesz więcej, niż miałaś odwagę poprosić.
Thank you so much, everybody. Let's drop on the time was 3.
Naturalnie mam kręcone włosy trochę, ale powiem szczerze, teraz bardziej takie wyprostowane są, bym powiedziała. Dawniej bardziej loki miałam. Oni tak zawsze mają te live'y i tak proszą. I są takie właśnie zespoły tych z Afryki i oni dostają przeogromne gifty. Rano zawsze tak proszą. Kiedyś wysłałam im tam coś małego i oni dziękowali. Boże, Claudita, thank you so much, God bless you.
Thank you so much. Thank you so much. NJ, NJ.
Ale na takich biedaków to piękne zęby mają coś, nie? Piękne zęby, jakby wręcz robione. Piękny uśmiech hollywoodzki. Dobra, Ircia. Dobre wieści przyjdą z nieoczekiwanej strony. No tam się daje, że właśnie chyba biedni są, nie wiem. Chyba że jestem w błędzie. Bardzo fajni są ogólnie. Jagoda, Ircia, dzięki. Dziękuję bardzo. Może wygramy, co? Jest szansa? Czy raczej nie? Skąd jestem? Z Wolbromia. To jest Małopolska, 45 km od Krakowa. Ania, wyciszaj ich na całego live'a. Hejterów. Nie na 30 sekund, tylko na całego live'a. Aga, dzięki. Cristiano. Fajnie byłoby. No, 50 to tak bardziej. Ja bym na przykład jechała z mojego domu do centrum Krakowa, a jak gdzieś tam pod galerię to 45. Także 45-50 kilometrów mniej więcej. A wczoraj mnie ten koleś tak wkurzył z tym karnetem na siłownię, za bezczelność. Pierwszy raz z nim rozmawiałam, a on z takim do mnie... Nie no, brak słów po prostu. I sugeruje mi, że jestem gruba. Co go to obchodzi w ogóle? A później obgadywał mnie tam, widziałam, oglądam tego live'a. Brak słów. Myślałem, jakiś sympatyczny koleś, a tu... No i że bezczelny. Dokładnie. Ja nie łączę się z ludźmi, żeby im dogadywać tak, w taki sposób nie bezpośredni, tylko dawać komuś voucher na siłownię. Poza tym on woli facetów, więc nie ma się czym przejmować. Kolejny. Dla popularności chciał się łączyć. Jakby ludzie potrafili... Oczywiście, że tak, tutaj taka atak. Oczywiście, że tak. Ja można do grubszej osoby przyjść i mówić, masz tu karnet na siłownię, schudnij, zadbaj o siebie. To jest bezczelność. A co, ja lustra w domu nie mam? Nie mam centymetra? Nie mogę zmierzyć mojej talii i nie wiem, ile mam? Brak słów. Naprawdę brak słów.
Hejka. Cześć Mati, witam. Nie, tak, miły był, tak, miły był, tak. Ja bym go prosiła o pomoc, jeśli chodzi o siłownię, to okej. Nie prosiłam go, czyli chciał mnie urazić i zasugerować, że on taki szczupły, wysportowany, nawet by nie spojrzał, w ogóle nie gadałby z taką jak ja. Bo to zawsze to mi chcą przekazać. Po drugie, nie podobał mi się nawet, bo jego arogancja i charakter od razu mnie odpychało, więc mam gdzieś wygląd. Blokady tu niektórym trzeba dać, bo są bezczelni. A wyciszenie. Brawo. Tak jest, dziękuję bardzo. Wygrałam, wygrałam. Dzięki. Dziękuję, moja droga. Thank you so much, good luck. KG, dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Wygrałam w ostatniej chwili, w ostatniej chwili. <laughs> Byli pewni, że wygrają, a tu proszę. A no właśnie, on chciał zareklamować tą siłownię. Jak machał tym karnetem koło kamery, tylko nazwy widzieli. I mi się opłaca jechać z Wolbromia i płacić za przejazd, za hotel, żeby pójść na jedną konsultację, na jeden trening z trenerem faktycznie, pod Warszawą gdzieś, tak. Śmiech na sali. KG 18, 10. poziom członkowski. Brawo. Jaka rasa psa? Ja nie mam psa, ale można powiedzieć, że jestem psem bezpańskim. A właśnie, odnośnie tej całej akcji, którą zrobiła Doda, to właśnie teraz w Bytomiu jest ta afera z tym schroniskiem. Bardzo mi szkoda tych zwierząt. Tych wszystkich psów, kotów. Zostały same, bez jedzenia, zaniedbane, bez miłości. Ale to miło, że Doda tak się zajęła tą sprawą, bo widać było, że zakasała rękawy, pomagała własnymi rękoma, nagłośniła sprawę i jest bardzo uprzejma ogólnie. I bardzo cieszę się, że poznałam Dodę wtedy na TikTok Awards, bo jest wyjątkową osobą. To nie jest tylko artystka, ale też dobra kobieta. Daga.
Jeszcze chwilę posiedzę z wami, a później idę nagrać ten filmik z kosmetykami, bo w końcu kiedy ja to zrobię? Jak nie dziś. Już tyle czasu mówię, że nagram i do tej pory tego nie zrobiłam. <coughs> Czy ktoś z was chciałby teraz kartę rady? Zachęcam. Karta rady plus przesłanie za 2 pączki. Kto by chciał? Wiesz co, kilka piosenek Dody lubię. Maryla, dziękuję bardzo. Maryla, przesłanie dla ciebie.
Round 2.
Świat odpowie tak na twoją odważną prośbę. I dla Maryli karta rady. Maryla, tutaj widzę wielką miłość. Albo ona już jest w twoim życiu, albo będzie. I tu przede wszystkim widać, że to będzie taka relacja pełna zaufania, wielkiego uczucia. Przed tobą również ważny wybór, także najważniejsze jest to, żebyś kierowała się sercem w tym momencie, a jeśli chodzi o wybór, to podejmij mądrze decyzję i wtedy będzie miało to wpływ na twoje życie. Nataliusz Ustny. Karta rady dla ciebie, sprawiedliwy. KG, dziękuję kochana za ziemniaczka. <laughs> Nataliusz Ustny. Sprawiedliwość nadchodzi do twojego życia. Wszystkie straty zostaną wyrównane. Osoby, które gdzieś tam cię zraniły, dostaną to, na co zasłużyły. Także nie musisz się o nic martwić, bo sprawiedliwość sama przyjdzie. Wpadnie zaproszenie, które poprawi humor na długo. Kolejna osoba. Andzia Koliber. Czeka cię jakieś rozczarowanie, ale mimo to nie przejmowałabym się tym bardzo jakoś, bo przyjdą też zmiany do twojego życia. Aktualnie mogą być jakieś takie blokady, ale tutaj to się zmieni na pewno i czeka cię radość. Także nie martw się na zapas. I przesłanie. Przyjdzie przełom w sprawie, która stała w miejscu. Co z klakierem? Z tym psychicznym gościem, który jaja sobie ze mnie robił i kpił? Nic, zablokowałam go. Tu niektórzy wysłali jednego pączka, czyli bardziej przesłanie chcieli. Basia, dzięki. Lazy. Dla ciebie przesłanie. Czas na zmiany.
Agi Agnes 370. Karta rady dla ciebie. No przed tobą taki czas braku radości, bym powiedziała, braku ekscytacji. Będzie taka nostalgia i można trochę smutku. Także tutaj przede wszystkim no przeczekałabym ten czas, a później los szykuje dla ciebie nowe możliwości. Także nie martw się, bo ta radość przyjdzie. Kwestia czasu. Ale teraz aktualnie tu widać właśnie smutek bądź poczucie żalu. I przesłanie dla ciebie. Zobaczysz, że nie da się, to tylko opinia. Dobra, kolejna osoba. Przesłanie dla Konanek. Zobaczysz efekt, na który długo czekałaś. Lady Margot. Uważaj na ludzi, którzy chcą cię wykorzystać. Gosia. Dzięki. Poczujesz spokój tam, gdzie wcześniej był chaos. Lazy. Kolejne przesłanie. Twoja praca zostanie doceniona. Hej, Róża Wiatrów. Gosia. Czeka cię lekkość, nawet w obowiązkach. Alina. Ktoś dziś szczerze ci podziękuje. Rosie. Ktoś spełni twoją małą zachciankę. Dobra, kochani. Teraz karta rady za pączka. Tylko karta rady, jakby ktoś chciał. Jeszcze rosołek, przesłanie dla ciebie. Czeka cię zaproszenie, które warto przyjąć. Kasia, karta rady. Tutaj widzę rozpad bądź niezgodę jakiejś relacji. I tutaj przede wszystkim trzeba to zostawić za sobą, bo ta osoba nie jest warta twojego czasu, jest nielojalna moim zdaniem i warto już zostawić tą znajomość, nie walczyć o tą relację. I przesłanie. Tylko w ciemności możesz ujrzeć gwiazdy. Miki. Miki Bugi. Dwa pączki, czyli przesłanie i karta rady. Dobre wieści przyjdą z nieoczekiwanej strony. I karta rady. Aktualnie nie działaj pod wpływem emocji i nie działaj nerwowo, bo to może przynieść trochę nieprzyjemności i jakieś szkody. Także wszystko opanuj. Ogarnij się. Dziękuję bardzo za łyżwy. Także Miki, nie działaj impulsywnie w najbliższym czasie.
Alina. Karta rady. Nie oczekuj zbyt wiele. Chwyć w ręce to, co otrzymasz od losu i ciesz się z tego. Róża wiatrów. Doceniaj to, co masz. Róża wiatrów. Tutaj widzę jakieś plotki, pomówienia, wredne osoby w twoim otoczeniu, które mogą tutaj bardzo namieszać. Także przyjrzyj się ludziom i zobacz, kto jakie ma intencje. To jest najważniejsze w tym momencie. I przesłanie. Dostaniesz komplement, który zapamiętasz. Domiśka. Domiśka, masz toksyczne osoby w swoim otoczeniu. One źle wpływają na ciebie. Także pora te osoby zostawić i zacząć nowe życie bez nich. Będzie lepiej. Tu Karolcia jeszcze wysłała pączka. Przegapiłam ją. Czeka cię wielka przygoda. Julia. Julia, ktoś bije ci nóż w plecy, ktoś nielojalny jest wredny i najważniejsze jest to, żebyś wierzyła w to, że będzie lepiej, bo szybko ten dramatyczny czas minie i poczujesz się lepiej, poczujesz ulgę. Dobra, kończymy wróżby na razie, w tym momencie. Ogarnista, dzięki za łyżwy kolejne. Na razie kończymy, bo jest tak dużo osób, że potem pominę. Dzięki za kolejne łyżwy, wow. Nigdy bym nie włożyła łyżew, bałabym się po prostu, że poślizgnę się i nie wiem, przewrócę, połamię. Wow, dzięki za kolejne łyżwy, wow, dzięki. Ile giftów, kochana. Wow. Kolejny. Chyba ty mnie zachęcasz, żebym faktycznie na lodowisko wyszła. Ja cię kręcę. Kolejne. <laughs> Tyle mam łyżew już, że po prostu nic innego, tylko powinnam poślizgnąć się. Ale bałabym się, szczerze mówiąc, wyjść na lód. Ja jak idę, jak jest lekki lód, to już boję się. Na kolejne osoby. To przegapiłam. Oficjal Matthew. Karta rady dla ciebie. Aktualnie coś się kończy w twoim życiu, nadchodzi nowy początek, także ciesz się tym, będą wielkie zmiany i pozwól niektórym rzeczom zakończyć się i zacząć coś nowego. Nowy rozdział. Kolejna osoba. Domiśka, ja ci mówiłam kartę rady, czy nie? Kolejna osoba. Już moment. Kolejna osoba tutaj była.
Bo jest tak dużo osób, to można pominąć, bo tyle jest. Aleksandra jeszcze. Świat odpowie tak na twoją odważną prośbę. Kończymy na razie przesłania i wróżby. Hej Klaudia. Kolejna osoba. Madzia 00. Madzia, tu widzę w najbliższym czasie dużo zamartwiania się, tęsknota, jakieś takie odczucie przygnębienia, żalu. I powiem ci tak, skup się przede wszystkim na tym, co jeszcze zostało i doceniaj to, co było, ale nie rozpamiętuj tego w taki sposób negatywny. Tylko skup się na przyszłości. Gosia. Aktualnie możesz zastanawiać się nad tym, czy to, co aktualnie robisz, przynosi efekty. Nawet jeżeli efekty, rezultaty nie są takie, abyś chciała, to one przyjdą, tylko cierpliwość musi być i tutaj wyczekiwać musisz na to. Starać się bardziej. Julia, dzięki. Pomadka na ustach, mam tylko Carmex dzisiaj. Nic więcej. Popieram akcję Dody, oczywiście. Trzeba pomagać zwierzętom, bo one same się nie obronią. Pominam apetyt na życie, tak faktycznie. Tam widziałam gdzieś twój komentarz, sorry. Twojego pączka. Dobra, już sprawdzamy. No proszę. Pozbędziesz się wrednych, fałszywych osób ze swojego otoczenia, to ci wyjdzie na dobre. I najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby na przyszłość bardziej przyglądać się czynom ludzi. Żeby po prostu nie dawać sobą manipulować. Julia. Nie, może gdzieś nie widziałam znowu, bo tak dużo było tych pączków. Czekajcie. Julia Nowicka. Karta rady dla ciebie. Oszczędzaj pieniądze w najbliższym czasie. Karty tylko tyle mówią. Nie wydawaj kasy na bzdury. Dzięki za komplement. Kora.
Okres samotności przed tobą tutaj. Czas, kiedy faktycznie powinnaś przebywać sama ze sobą. Widzę, że przemyślenia by się przydały, jakaś refleksja, na przykład na łonie natury albo gdzieś tam sam na sam. Wtedy lepiej byś siebie zrozumiała i los przyniesie nowe możliwości, nowe okazje. Ewcia. Kończymy na razie z wróżeniem. Ewcia. Brak spełnienia emocjonalnego w tym momencie. I na ten moment to się nie zmieni, ale na przyszłość musisz kierować się intuicją. I kolejna osoba, Kacper. Już dam ci przesłanie. Poczujesz wdzięczność i będzie jej dużo. Kto tu jeszcze? Anastazja for... Oh, sorry. Anastazja for Lovers. Anastazja, powiem ci, dużo zamieszania w twoim życiu, zamętu. Nie stresuj się za bardzo i nie pozwól innym ludziom, żeby mieli wpływ na twoje życie. Na twoje emocje. Sigma. Przyjdzie przełom w sprawie, która wstała w miejscu. Dobra, moi drodzy, ja na razie spadam. Idę nagrywać ten filmik z kosmetykami. Pozdrawiam gorąco, dziękuję za wszystko i widzimy się później. Bo w końcu już tak długo obiecuję ten filmik, a dalej go nie nagrałam. Także dzisiaj będą ulubieńcy kosmetyczni. Pozdrawiam, dzięki.
Junto a la estación yo lloré igual que un niño. Porque te vas, porque te vas, porque te vas.